Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku openingów akcesoriów komputerowych. Tym razem trafiła do mnie myszka gamingowa marki Qilive albo Qilive, jakkolwiek by się to nie czytało. Jest to myszka z Auchan, z marketu, zapakowana dość solidnie. Na pewno zastanawiacie się, ile kosztowała, bo już widzicie te naklejki, pięćdziesiąt procent rabatu. I tak, kosztowała około czterdzieści dziewięć złotych po rabacie. Jest to myszka Q trzydzieści pięć dwadzieścia, myszka ergonomiczna, gamingowa. Na pewno od razu Wam się rzuci w oczy, że wygląda tak niestandardowo. Mm, inaczej niż myszki, do których zostaliście przyzwyczajeni. Co ma mm, w sobie? Sześć konfigurowalnych przycisków. Dostajemy w zestawie oprogramowanie konfiguracyjne na płycie C D, gdzie możemy sobie te przyciski dowolnie skonfigurować. Podświetlanie L E D R G B. Do tego regulacja czułości kursora od osiemset do czterech tysięcy D P I. No, jestem ciekawy tych czterech tysięcy D P I, czy rzeczywiście taką wartość uzyskamy. Regulacja czujnika dla zapewnienia niezwykle szybkiego i precyzyjnego śledzenia ruchów. Do tego kabel o długości stu sześćdziesięciu centymetrów i kompatybilność z Windowsami od X P do Windows dziesięć. Także za chwilkę sobie otworzymy. Myszka ma też dwa lata gwarancji. Otworzymy sobie i zobaczymy, czy, jak ta myszka się sprawuje, czy warto ją zakupić. Ok, tak prezentuje się myszka po rozpakowaniu. W zestawie znajdziemy myszkę oczywiście, płytę ze sterownikami i taką dość obszerną instrukcję w kilku językach. Ja, co i jak tutaj jest wszystko fajnie wytłumaczone. Sterowniki oczywiście można też znaleźć na stronie producenta najnowsze, ale zawsze dobrze jest też mieć je na płycie, chociaż nie każdy już ma czytnik płyt w komputerze. Dobra, teraz najważniejsze, co my tutaj mamy? Kabel do myszki standardowy, nie jest ani za gruby, ani za cienki, nie powinien przeszkadzać. Sama myszka, mega fajny kształt, dopasowuje się do dłoni, szczególnie jak ktoś ma właśnie dużą dłoń, bardzo fajnie leży. I mamy tutaj przyciski. Pod kciukiem góra, dół, dwa przyciski. Z prawej strony jeden, drugi, scroll.
Także wszystko jest tak, jak powinno. Dodatkowo mamy tutaj włącznik on-off i tą podstawkę, którą możemy sobie odczepić, jeśli by była taka potrzeba. Całość wykonana jest dość solidnie. Nie ma się naprawdę do czego tutaj przyczepić. Jest też przycisk w tym miejscu. Nie ma się do czego przyczepić. A jak całość sprawdza się w praktyce? Otóż mm, popracowałem jakiś czas korzystając z tej myszki. Jest naprawdę duża różnica, jeśli chodzi o ergonomię w programach graficznych. Mm, jest dużo wygodniejszy, nadgarstek mniej się męczy. Do gier może troszeczkę mniej mi przypadła do gustu, jednak klasyczne myszki są lepsze, ale tam wszędzie do takiej biurowej pracy myślę, że można naprawdę spróbować, tym bardziej, że akurat no, za tak dość niską cenę udało mi się ją dostać. Słuchajcie, na dzisiaj to już by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję i napiszcie w komentarzu, jaki kolejny sprzęt chcielibyście, abym przetestował. Trzymajcie się, cześć!